Hej, witam wszystkich imperialistów tutaj, a i widzów Wotana i Kixunia też, tutaj Lukas. <laughs> Sam ze mną, sam ze mną. Przyzwyczajenie.
No siema wszystkim, siema wszystkim. Co ja mogę robić?
Więc tak, jednak Repus się nie poddał. To była ściema.
Mhm, gramy dalej.
Gramy dalej.
Ta. Ale tak mówiłem coś w poprzednim odcinku, nie dokończyłem, że jak z Niemcami zajmujesz tam Stany, to pokazuje się taki event, że... Znaczy zajmiesz Los Angeles, to jest taki event, że twoi żołnierze niemieccy przejęli Charlie'a Chaplina, który stworzył film Dyktator, który miał być tak jakby... No nie wiem, czy oglądaliście, ale pokazywał tak Hitlera z innej strony, znaczy taka propaganda niemiecka i ten Hitler go jako za swojego fana. To też tak powiem.
Aha. Dobra, ty robisz coś w tej Francji, Kixunio?
Nie. Francja pewnie żyje swoim życiem.
Nie, bo ja pamiętam, że wtedy nas przecież rozpierdolił Repus, bo Francja była nie do zdobycia. Więc tam weź coś rób z nią. Tą linię Maginota im pomóż budować czy coś.
To ona robi, nie ja.
No tak, ale ty tam wojsko możesz ustawić na przykład.
No tak, jak będę. Gdzie wojna. Tylko muszę mieć coś na kontynencie, znaczy na wyspie, bo tak sobie wpłyną to średnio będzie.
No tak, ale jak zdobędą Francję, to jesteśmy w dupie, a widziałeś, linia Maginota jest nie do przejścia na początku.
No jak przedłużą linię, to jeszcze będzie lepiej.
No właśnie, dlatego tam weź przerzucaj wojska do tej Francji, weź jakieś te potrzebne sojusze i tak dalej. Jakieś tam, nie wiem, oddaj Francję w Afryce, bo jest do dupy. Kogo tam Afryka interesuje? Jak gdzieś tam masz armię, no... Nie, czekaj, nie Francja.
Nie, Francja nic nie chce. W ogóle jest niechętna do czegokolwiek. Tylko najgorzej,
Dobra.
Okej, mam poparcie dla Rosji.
że Francja też może stworzyć własną frakcję, tylko musisz ty szybko z Iranem to załatwić.
No Iran mi pisze jeszcze, że będę tu robił... Czekaj, czekaj, czekaj. Francja gwarantuje Iranowi, kurwa.
Tak?
Ta.
To ja się nie przyłączę i tak, więc... A Francja to co to będzie?
Ale nie chcę mieć wojny z Francją, nie jest mi to potrzebne.
Oj, dam ci przemarsz, to wtedy dopłyniesz i zdesantujesz się na Francji, zajmiesz Paryż i tyle. <laughs> Co w tym trudnego? Nawet możesz jedną dywizję...
Nie, nie umiem robić desantów w tej grze, to jest trudne.
Robisz desant jedną dywizją, zajmujesz port i reszta ląduje w tym porcie. Tylko wymyśliłem strategię desantów.
Już jest 28 tego procent wojny. A może ja zrobię backstaba tutaj Japonii i im wojnę wypowiem. <laughs> No nie wiem, no mam te 100 coś dywizji.
Masz jak? To nie wiem, jak chcesz, ja się nie znam, więc wiesz, dla mnie to w sumie jakbyś go rozjebał tak na początku, to było śmieszne, bo wiesz, tutaj cały czas nam pisał, że o jak nas rozjebie i tak dalej, a to nagle, ja, drugi odcinek i on już
To byłoby śmieszne.
Nie, ja mam jedność narodową do dupy.
przerąbane.
W tym momencie.
Spokojnie, Francja ma najgorszą.
Słuchajcie, bo ja te fabryki wojskowe przydzielam tutaj tak mniej więcej po trochę. Tutaj, tutaj i tutaj tak samo, więc dobrze robię, czy nie wiem,
Shiftem już wszystkie przydziel naraz.
No jak z shiftem?
Shift to budujesz wszystkie.
Że klikasz na prowincję shiftem.
No mi się jeszcze budują, więc...
Ale nie, ja w tym.
Mi też.
Czekajcie, to jest w...
A to sobie już rozplanuj po prostu.
Nie budowa w produkcji, co nie?
Ja w produkcji dałem wszystko na maksa.
Na maksa wszystko, tak?
No. Znaczy już po takim rozplanowaniu wstępnym to dałem na maksa.
Żadnego wstępnego nie mam, właśnie się pytam, co ja powinien pójść tutaj, czy właśnie w sprzęt wsparcia, czy w moją artylerię produkować, tutaj więcej fabryk dawać do niej, czy w co?
Ten, na pewno jest ważny ten, chyba sprzęt wsparcia, wyposażenie piechoty i artyleria. Może czołgi czasem i samoloty też.
Dobra. Znaczy czołgi w ogóle mi mówił Lukas, jak mnie uczył, żebym olał kompletnie.
Olej.
No tak, one są słabe też. No może artyleria ważna, ale to...
O, czekajcie, ja mam jakieś wybory. Wybierzmy demokratów.
No, komunistów! <laughs> Jest.
Demokraci czy republikanie?
Nie.
Historycznie byli demokraci, Roosevelt miał reelekcję, ale nie wiem jak ty. Wtedy tam coś zyskujesz, że masz tam nowy ład, coś ci daje, więc...
Odporność na zmianę ideologii plus 50%. Jedność narodowa plus 10. Nowy ład właśnie. Tempo budowy infrastruktury. <laughs> Kurwa, nie mogę się wysłowić.
Infrastruktury.
Plus 20%. Biorę to, nie wiem dlaczego. Ukończone badania, zajebiście. Nie wiem, co mi to daje, ale spoko. I który mamy rok? 36, czyli dalej z 36 mam coś robić, tak? To w piechotę morską, piechotę górską albo w spadochroniarzy iść? Nie.
Piechota górska? Nie, nie ma, nie będziesz walczył z nikim w górach, no może z Meksykiem, no ale...
Spadochroniarze?
Jakbyś chciał robić desanty śmieszne, ale tego nie ogarnąłem, desantów lotniczych.
Dobra, jebać, nie robię tego nic. Idę w...
Piechota morska tylko.
Może artylerii coś nowego zrobię, na przykład tutaj międzywojenna, jakoś mam tutaj, nie wiem. Czeknę sobie to. A drugie wezmę w inżynierię. A nie, to jest dalej z ten czas. To jest 38 już, ale mam dopiero 36. I tak samo mogę w wydobycie pójść sobie na przykład. A w tego syntetyczną ropę, czy nie? Choć nie, ja ropy mam chyba dużo, co nie?
Nie, syntetycznej nie robimy, bo my mamy, dodaję gumę i ropę, a my właściwie tego mamy dużo, więc...
Dobra, coś tam poklikałem, myślę, że będzie dobrze, a jak nie, no to najwyżej. Widzowie i tak będą mi pisać, że nie umiem grać, co jest w sumie prawdą.
No jak najbardziej. Ja też nie umiem.
No racja. Upadek Nankinu. Właśnie robią zbyt duży postęp już w tych Chinach. Bo wezmę częściowy pobór teraz.
128% cały czas.
No jest!
Zobaczmy, mamy 36, 7 za chwilę będzie. Okej.
Ja zaraz sobie tą niezakłóconą izolację usunę chyba, wiecie?
No to dobrze.
No dobra.
Bo robię sobie, czekajcie, co to jest? Przygotowanie do interwencji. Mi pisze, że nowy duch narodowy, przygotowanie do interwencji, limit napięcia. Umowa LEN coś tam minus 15%.
Ja cały rok będę to przebudowywał. Fucking shit.
O, to może by dołączył do frakcji się. O, już mam nowego króla.
Gdzie ma króli? A ja mam prezydenta.
No, kiksem.
A, mam.
Jako duch narodowy są. Przeważnie.
A Roosevelta mam.
Włochy i Anglia mają.
Mnie wkurza to, że zaraz bym mógł wojnę wypowiedzieć Iranowi, tylko będę miał też wojnę z Francją. <clears throat> To jest mi bardzo nie na rękę. Bo w sumie wtedy nie zakończę wojny z Iranem przecież nawet.
I tak zginiemy. No co masz tracić?
No bo ewentualnie mogę wypowiedzieć wojnę tutaj Turcji, no też jest jakiś cel, nie? Może nie dołączyć do ich frakcji.
Okej, teraz mi się odblokowało dużo rzeczy. Albo i nie. No.
Dobra, będę wspierał teraz demokratów w nacjonalistycznej Hiszpanii. Znaczy wszedł w to. Powoli.
Okej, no rzeczywiście mam coś takiego, że wojenne doświadczenie i żeby to móc wprowadzić, to muszę mieć wojnę. O, konstytucja stalinowska.
Wypowiedz Iranowi.
No, Iranowi mogę wypowiedzieć, już mogę? Za 8 dni.
No to blisko. Jak Francja będzie, to wiesz.
LOL, Iran robi na mnie claimy.
Ci mogę dać. Kto robi?
Iran. Bo mam ktoś przygotowuje cele wymierzone w nas lub sojuszników. A nie, to Niemcy to robią.
Iran? Nie.
Jak on mi może zagrozić? Jak może mi wypowiedzieć wojnę?
Nie wiem. Wojna ZSRR bada. Aha. Robi cel ducha. I wspiera ten faszyzm w tym. Aha, dobra. Nieźle to się dzieje, widzę, w Polsce. Nie dość, że Lukas wspiera, to jeszcze <laughs> Niemcy z Japonią.
No tak, ja to przegrywam, kuźwa, bo oni we dwóch to robią.
Ja trzeba zacząć robić tam, czy coś?
No ty nie jesteś...
Ty nie, bo ty masz kryzys, to ci nic nie da.
Okej, mam 37, czyli już mogę inne rzeczy robić, dobra. Zaczynamy.
Czyli robić jak coś ze wczesnego.
Słucham?
Ze wczesnych też możesz robić, tylko to jest jakaś kara niewielka później, więc...
No tak, tylko że teraz pytanie. Co będzie, jak wypowiem wojnę Iranowi? Ja się boję tej wojny z Francją.
Dołączy się Francja.
A Turcja też dostała gwarancję od jebanej Francji.
No ale...
Dobra, raz się żyje, YOLO! YOLO, jak nie wiesz co robić, to YOLO! <laughs> Weź zmniejsz... Nie, to Repus ma, tak? Wszystko tutaj kontroluje, tak?
Wiadomo, jest ZSRR, ZSRR wypowiada wojnę Iranowi. Czas go... Nie, dobra, żartuję. I...
Wzywam moich sojuszników wielkich.
Czyli 35% jest, wiecie, i to coś mi chyba dawało.
Trochę cicho miał.
Boże, a jakie armie tutaj wystawiłem? Ktoś pamięta? Lukas, gdzie atakujesz? Dobra, to jest moja chyba armia, miała to atakować.
Dam ci przemarsz przeze mnie, to wtedy wiesz.
Jestem
Szybko na Francuzów.
Przyjmij, nie wiem, na razie to, wiesz, ja tutaj nie mogę za bardzo się ruszyć, bo nie mam armii, ale Iran podbijam. Ruszać do ataku.
Ale w sumie dobrze, bo będę mógł odnowić frakcję, którą zniszczyłem przez przypadek.
Boże, kto tutaj dowodzi?
<laughs> O, mam pomysł. Znaczy jak Francję zajmiesz, to weź jej zmień ideologię.
A, i nie... O, Iran dołącza do frakcji oś. Mam już wojnę z Repusem, dzięki.
Ta?
Tak.
Nie mówcie, że Francuzi też dołączyli do osi.
Ale już tam ładnie się powiększył.
Tak?
Nie, Francuzi nie dołączyli. To jest dziwne.
Ja pierdolę, no totalnie nas by rozjebią na samym początku. Ale dobrze, będzie krótka ta.
Niech się nacieszy. <laughs> Nie!
Co?
Francja do osi dołączyła.
No.
No to co, poddajemy się?
Jest gorzej niż źle.
Koniec serii? <laughs> Włochy dołączają do frakcji oś. Państw, co się tu dzieje? A, Japonia mi wojnę.
No, bo musimy oglądać, jak Repus wszystko bierze.
Aha.
Po co im daliśmy? Po co daliście im faszystów?
Kto im dał faszystów?
Pokorciło. Nie, mnie nie
No?
No Repus to wszystko ustawiał, przecież Repus sobie to wszystko ustawił pod siebie, mówił, że co bierzemy i tak dalej, kraj nam ustawił i...
było wtedy.
Ta.
To nigdy nie dawajcie możliwości Repusowi ustalania, czym gra.
Czemu?
Pokazywać, czym gra. A nie Repus.
No i przez... Co ty się tak irytujesz, Kixunio?
Nie wiem.
A, jak nas zniszczy,
Ja sobie tam
Chociaż
to będą 3 odcinki i wracamy do Europki i tam go podbiję, no.
klikam.
<laughs>
No.
<laughs> w sumie też jakiś plan.
Albo dajcie mi Warcrafta na chwilę jeszcze z nim, zagram sobie raz.
Nie trzeba być dobrym w każdej grze, wszędzie.
Zawsze w nim w cywilizację zagrać. <laughs> W sumie w szóstce dodali te drużyny i grałem sobie Australią, ale jakoś tam.
Ja nie. No ja widzę, jak już jest przy granicy z Mongolią na przykład Repus w tym momencie, ta? Ja nie mam wojsk, żeby tutaj... Gdzie?
Ja tu jakieś mam plany mogę robić.
Liczmy na coś, co Faust odwali ze mną, to wtedy się mogę dołączyć. Rozwój przemysłu 2. Dzięki. I jednak chyba w ciebie chcieli.
No zjebałeś! Tych faszystów, znaczy komunistów będę powiększał u nich. Kurwa, ja
Powiększanie robić.
Ej, jest 73% napięcia.
tylko widzę. Okej, i teraz tutaj wojenne doświadczenie.
To jeszcze tylko trochę nie mogę na Meksyk wypowiedzieć wojnę, zajebiście.
A, to jest niepotrzebne.
Ja też trochę, a...
A nawet nie wiem, czy z Meksykiem wygram, bo ja nawet nie wiem, jak się tu walczy. To jest najlepsze.
To bardziej niepokoi, że tak jak próbuję wziąć... No, czyli...
Ale dziwię się, że Iran dołączył do osi.
No pewnie są jakieś mechaniki, których nie znam.
Ja też się zdziwiłem, więc... Cel narodowy, ojcz.
Pewnie są jakieś mechaniki, których nie znam. Repus je zna. Dobra, tu już możemy. Tutaj kogo mogę dać? A jak nie podbiją, to trudno.
Będę siedział na wyspach to.
Książę terroru? Nie.
Opłaca mi się zrobić przebudzenie olbrzyma?
Ta.
No. Bo wtedy właściwie się przebudzasz, więc...
Może najpierw budowę wojskową. Właśnie, ale tam nie, bo wiesz, patrzę na to i tak widzę, że tutaj jest zmiana gospodarcza, prawa gospodarczego, gospodarka cywilna?
No tego nie mogę.
Ale z przebudzenia masz też ograniczoną interwencję, dodatkowy zespół badawczy i później projekt Manhattan. A wiadomo, do czego służy projekt Manhattan.
A, bo czekaj.
Do stwarzania anime.
<laughs> Godzilla. <laughs> Motherfuckers. Dobra, ale Iran ładnie sobie umiera. Powoli go zajmujemy.
Ale to czekaj, przebudzenie olbrzyma, ja tu widzę jakieś plus 30, minus 30% na czerwono, więc źle, tak?
Nie.
Koszt przekształcenia fabryk wojskowych, tempo budowy fabryk
Co?
O, oni już dołączyli.
wojskowych.
Ja już toczę wojnę z Niemcami. Państwo włoskie, Iran, Francja, jej. Bardzo mnie to kurna cieszy, że ja toczę już wojnę z Faustem.
Faust musi przejść przez Polskę.
No nie wiem, ja tu mam grę.
Bo się zdesantować.
Znaczy może mi się tutaj na północy zdesantować. Czekaj, moja flota tutaj niby toczy.
Albo jeszcze uważaj na Włochy, bo one też mogą na południu.
Zatopił mi tu flotę? Chuj wie, kuźwa, czy mi zatopił? Chyba tak. Czyli bym musiał tutaj jakąś...
Ty, ja chyba nie mam sprzętu piechoty. Bo mi tu pisze, że niewystarczająca do szkolenia ilość zaopatrzenia.
Japonia dołącza do osi.
A, Japonia teraz dołączy do osi.
No to będę z każdej strony pociśnięty.
Manczukow dołącza frakcji oś. O, jeszcze 4% i będę mógł... Dlaczego to tak mało procent dało?
Czyli co, zaraz Japonia też dołączy do wojny i będzie po mnie, bo z każdej strony będę ciśnięty.
O, Japonia ma długą drogę do Moskwy jednak, więc... A zajęcie Moskwy, Leningradu i Stalingradu to jest właściwie już śmierć dla ZSRR.
Okej, mam wojnę z Japonią. No więc dla mnie będzie to widzowie chyba ostatni odcinek właśnie.
Wiecie, u kogo dislike'ować. Nie no, żartuję, nie nawołuję do złego.
Jak to nie? No weźcie go dislike'ujcie już.
<laughs> A rajd mu zrobimy.
<laughs>
To co, Lukas, lecimy w Conana grać i stream odpalamy? <laughs>
No albo chodź tego, Total War'a. W sumie jakoś mam ochotę.
No możemy. Dobra. Czekaj, tylko my to ogarnimy, bo... Nie no, gra mi się wydaje, że może być fajna, tylko że musimy się nauczyć. Ja po prostu nie miałem czasu się uczyć w tą gierkę. I nie mam pojęcia, co ja tu robię.
Co ja robię tu?
Pierwsze pytanie takie, które teraz mam przy rekrutacji i wystawianie, co nie?
Nie, to jest...
Mam tutaj... Co?
Nie, po prostu wiesz, no to wygląda tak, jak ja sobie próbuję coś tutaj zrobić, a Repus mi w każdym momencie przeszkadza. To jest tak, jakbym go chciał cisnąć od samego początku w Europie, jak mam możliwość.
No.
A, dobra, niech się pieprzy.
Słuchajcie, bo tutaj jak chcę sobie szkolić jednostki, tak mi się przynajmniej wydaje, że to robię.
Aha.
Mam, że mam sprzęt piechoty 0 na 810.
I przez to mam właśnie niewystarczająco do szkolenia ilość zapotrzebowania. Jak to zmienić?
No, produkcja.
Mam zasoby ludzkie, no ale nie no, w produkcji mam ustawione fabryki przy wyposażeniu piechoty, mam ustawione, tylko że to czekaj, wykorzystywane do uzupełnień. Co one uzupełniają? Da się tego zmienić?
No, piechotę, która obecnie jest. Na przykład ma swoje braki.
Mam za mało fabryk, żeby wyprodukować tam, tak?
Ta, można tak
No.
Aha.
powiedzieć.
Dobra. Okej, jak tam z badaniami? A... W pauzie jesteśmy, czy nie? Nie jesteśmy.
Nie.
Nie.
Czemu mi tutaj nic nie leci? Badania mi się nie robią w ogóle.
Bo to wolno leci. Jest 1 godzina na sekundę chyba.
Strasznie wolno to leci wszystko zresztą jakoś tak.
No ale tu mam 6... Aha, dobra. To jest godzinka, dobra.
Ja przegrywam.
Nie, wiecie, jestem przyzwyczajony z Europki, co nie?
Ja przegrywam. Japonia mi już desant robi.
Czyli możemy ci jakokolwiek pomóc?
Nie.
Nie możemy. To też do dupy, że nie możemy sobie sojuszu od razu dać.
No.
No to trzeba, musielibyśmy te frakcje zrobić. Oni startują jako faszyści cały czas.
Z frakcją na wstępie i mogą od razu frakcję dawać, to jest niestety minus.
Ta, my byliśmy w trzech różnych frakcjach. Ty byś mógł do... Znaczy w dwóch różnych frakcjach, bo ty mogłeś co najwyżej do Kixunia dołączyć od razu.
Ale Kixunia usunął, tak?
No ale musi być 80 napięcia niestety.
Aha.
Niezależnie.
O, wydobycie mi się zrobiło. To ja tu mogę.
Nie wiem, tutaj to wyślimy.
Ale się będzie puszył.
A niech się puszę, no przecież to nie jest gra, na której mi zależy, żeby mieć tu dobrą reputację.
Anschluss robi Faust teraz.
To rozłożyć.
W ogóle tu można jakoś white piece'a zrobić? Poddać się? Cokolwiek?
Musi być tam przegrana, żeby być negocjacja pokoju. Znaczy musisz przegrywać.
A już przegrywam, ja to wiem.
Pokazuję.
Gdzie to się robi?
Ja granicę kliknąć. Słuchajcie, bo wojsko mi stoi w jednym miejscu i chyba umiera przez to.
Ja nie wiem.
Logistyka. Jezu, ja nie wiem co wybierać.
Logistyka i co?
Oj, dobra, co ja tutaj bym chciał? Weźmy to. Plan pięcioletni. No, mi już zajmie zaraz pół kraju, Repus. Gdzie tu się można poddać? No, ja się serio pytam. Gdzie się mogę poddać?
A, już nawet połowy komunikatów nie rozumiem, które wypadają.
Ja nawet nie wiem, jak wojsko przestawić, kurde, z jednej prowincji. Na kilka.
Do dupy to.
Nowe krążowniki, jej.
O kurwa, nie, czekaj, co ja zrobiłem? A nie. Już myślałem, że wojsko usunąłem.
Pewnie w naszym wypadku to by nic nie zrobiło.
Znaczy pytam, serio, jak coś... Zawrzyj pokój. Nie mogę zawrzeć pokoju, bo co? Musimy zebrać co najmniej jedno więcej pozytywnych niż negatywnych. Pozytywy 0. To chcę kapitulację bezwarunkową. Też nie mogę zrobić.
To jest drugi odcinek, co nie?
Tak.
No.
No, to będzie przed sezon albo...
To szybko potrwało. No bo hoi nie jest do długich gier. To jest tylko jeden okres opisany. Już Wiktoria jest dłuższa.
O, chyba mi się jednostki rozejdą po całym tym. No, nareszcie nie będę umierać. Ale żebym się nauczył. Aż dumny z siebie jestem, powiem wam.
A, dobra, oddajmy tą połowę kraju. Nawet nie wiem, którą armię mam zaznaczoną w sumie, szczerze mówiąc.
Mongolia kapituluje.
No tak, mówię.
Jeszcze Tuwańska i może będę miał wystarczająco dużo punktów. Żeby stworzyć frakcję Repus się albo Repus ma małego. <laughs>
Ja nawet Iranu nie jestem w stanie zająć, kurwa. <laughs> Tym krajem. Wojska...
To zrywasz front i na Teheran. Chociaż nie wiem, czy to coś pomoże.
Dobra, mam przebudzenie olbrzyma. Cokolwiek mi to daje.
W sumie wiecie, że od początku produkuję cały czas oddziały tych piechoty i nawet jednego oddziału jeszcze nie wyprodukowałem?
Ja też.
Zaopatrzenia nie mam w sumie, nic dziwnego. <laughs> Dobra, czyli pewnie ruski...
Zbyt wcześnie dla nas na wojnę to. Wybraliśmy też taki kraj, że ja jestem na początku na wojnę i się tam siedzę na wyspie i nic nie robię i czekam na was.
No bo ja właśnie myślałem, że oni nam dadzą, kurwa, ten czas, żeby być równoważnym przeciwnikiem, a nie, że kuźwa nagle to zawrzą te wszystkie osie i nas, kurwa, zaatakują, no żeby nas po prostu zmiażdżyć. No tak to wygląda w tym momencie.
No. Trochę też faktycznie zbalansowane. Oni chyba powinno być na odwrót, że my powinniśmy grać osią, nie Rzesza, Włochy, Japonia, bo to kraje są najłatwiejsze do ogarnięcia. Hearts of Iron najwięcej mają w tych akcji,
No ta. Są najłatwiejsze w sumie.
a demokracja to się broni, więc zrobimy drugi, to będzie presezon, następny sezon będzie. <laughs> Na odwrót.
Mi się nie chce w to grać. Jak tak mam grać, że nie umiem, to mi się nie chce.
Ja też jakoś nie miałem zapału.
Dokładnie tak samo się czuję, ale powoli mi się zaczyna podobać ta gierka.
No to mi się...
Bo tak sobie klikam.
<laughs> Bo jeszcze cię nie niszczą. <laughs>
No nie, ale ja nie wiesz, to sobie klikam, ogólnie tutaj no fajnie nawet.
Nie, Repus mi zaraz całą armię tutaj wykasuje.
O, ma 140 siły politycznej, to ja sobie coś kupię za nią?
Na wschodzie. Dobra, jebać to. Wyślemy całą armię stąd.
Prawo i rząd.
Nie pamiętam, czy jak jest Anschluss, czy nie przypadkiem ja się mogę dołączyć do wojny.
O, nie wiem, jak połączyć te...
To byłoby takie ciekawe odwrócenie ten. A założę się, nie wiem gdzie Francja ma wojska, ale zdesantowanie się na przykład na Dunkierkę. Czekaj, dobrze? Dunkierka, tak.
Znaczy tutaj, do Iranu już dosłała jakieś wojska.
Francja?
Ta.
No to dobrze, bo szybsza droga na Paryż. Od Paryża ile jest? 3 prowincje, nie licząc Paryża.
A, bo tu mogę zmieniać.
Tarararara. Jezu, ja nawet nie wiem, który to są armie. Dobra, tą armię mam. Nie, to jest generał, to jest armia. O, to jest ten kolor. Ten kolor to jesteś ty. Nie, to nie jesteś ty, kurde. Gdzie ty jesteś? Ty tu, ty tu, ty tu. O, to jesteś ty, dobra. A, i co ja ci mogę zrobić? Skasujmy front tu. Tu już nie walczycie. Tu was nie ma. Aha, ja
Ciekawe, czy Austria się dołączy do tego.
nie mogę.
O no, nowy premier. Chociaż nie wiem, czy coś mi to robi w wypadku nowego premiera.
Aha.
Nie mam pojęcia. W sumie... Czekaj.
Bo tylko Rzesza Niemiecka ma Hitlera, który ma plus 25% do siły politycznej. Francja ma tylko ten modyfikator AI. No i Stany, które mają Roosevelta, który nie lubi Niemiec. Tylko tyle. No i w tym traktacie nic nie ma.
Jest 87% napięcia, więc za chwilę mogę tego.
I mogę frakcję stworzyć.
Ty możesz?
Hmm?
80.
7 nawet.
Aha, Meksyk, rozwój partii politycznej w tym kraju jest wspierany przez obce mocarstwo.
A w sumie co ja bym musiał zrobić, żeby tutaj...
Niemcy i Japonia.
No ta. Dla nich oczywiste, że muszą ci to zrobić. <laughs>
<laughs>
Rodzi się Repusa małego. Okej, osiągnęliśmy cel tej serii.
Tak, to możemy.
Możemy już kończyć.
Jak mogę opuścić moją frakcję?
Nowa Zelandia dołącza.
Wotana nie mogę. Wotan musi być 100%, żeby Wotan był.
A ja co ja muszę zrobić, żeby opuścić moją frakcję? Czy nie mogę tego zrobić podczas wojny?
Wszystko, co było moim dominium, dodałem?
Nie wiem, nie wiem.
Nie.
Aha, nie mogę opuścić mojej frakcji, super.
Aha.
Tararara.
O, obligację wojenną mogę zrobić.
<laughs>
Wszystko, co mogłem, zaprosiłem do frakcji.
O! Mogę dzięki temu usunąć tego. Duch Narodowy Wielki Kryzys.
Wow. Świetnie.
Zajebiście. Mi się to
Dobra.
Stworzyłem frakcję, zwiększyło się ten napięcie.
bardzo podoba, bo Wielki Kryzys.
Jeszcze 4% i mogę Wotana zaprosić do zajebistej frakcji na świecie.
<laughs> Spoko. Łączę jeszcze 4%, tak?
No. Frakcji chcę zobaczyć. Ha, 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 ha.
Gdzie biją Luka cały czas? No, widzę jaką Japonię tam dużą.
Ta, zaraz mi zajmą cały kraj. Tam już armia jest...
Ale oni są tylko od Japonii cię biją.
No tak, tylko od Japonii, ale to wystarczy. Przecież ja teraz nie mam wojska, Japonia ma i wysoką dyscyplinę i tak dalej.
Czy jest dyscyplina?
Znaczy no coś z reorganizacji armii.
Zorganizowanie jest.
Oni to mają na bardzo...
I atak pożyw, coś tam. Tam masz w ogóle takich fajnych modyfikatorów, jak dojdziesz.
Tak, więc to dla mnie jest koniec. Chyba że oddam im pół kraju. Olalala.
Prowadź zmiany w rządzie. Co ja tu mogę zrobić?
Leningrad upadł? A, desant ci zrobił.
Gdzie?
No w Leningradzie jaki jest upadek. Informacja o nich.
Gdzie jest Leningrad?
Tam gdzie Sankt Petersburg dzisiaj.
A gdzie jest Sankt Petersburg dzisiaj?
Zatoka Fińska coś mówi. Czy muszę powiedzieć, że
A, tu nie co mi się zdesantowało, no to już po mnie. Dobra, dla mnie to będzie ostatni odcinek. Ale mi się nie chce tego grać. No bo musiałem te wojska wycofać, żeby tutaj walczyć z Repusem. Tu mi się wtedy ten zdesantował. Była.
27 minuta to można takim by już akcentem kończyć odcinek.
Tak.
No jak chcecie.
No to kończmy.
To wszystko jedno.
Ja się żegnam. Dzięki. W kolejnych odcinkach mi nie ma.
Dobra.
Pa!
Pa.
Ciebie nie ma, to i nie ma. Na razie.
Ej. Przydałaby się moja interwencja, ale...